Już tylko pół roku mają rodzice sześciolatków, by podjąć decyzję, czy posłać swoje pociechy po wakacjach do szkoły. Rząd wprowadził poprawkę do reformy edukacji. Według niej rodzice przez 3 lata będą decydować, czy zapisać wcześniej swoje pociechy do pierwszej klasy. Minister edukacji podpisała już nową podstawę programową. To oznacza, że będą nowe programy nauczania oraz podręczniki dla każdego przedmiotu i na każdym etapie edukacyjnym. Ma to dostosować szkołę do przyjęcia sześciolatków do pierwszej klasy. Ale podręczniki to nie wszystko.
Jeszcze kwestia jest tych godzin lekcyjnych, kiedy każda lekcja trwa 45 minut, natomiast tutaj zajęcia trwają, wiadomo, 10-20 minut, nawet w grupach sześcioletnich. I w ten czas w większości jest poświęcony zabawie.
Reforma ma być rozłożona na 3 lata. Wszystkie sześciolatki mają pójść obowiązkowo do pierwszej klasy dopiero w roku szkolnym 2012-13. W pierwszych latach na pewno szturmu na pierwsze klasy nie będzie.
Dochodzą do nas takie słuchy, że większość rodziców boi się posłać dzieci wcześniej. Są pojedyncze osoby, które chętnie by dziecko posłały do szkoły, ale niestety osób, które boją się puścić dziecko, jest o wiele więcej.
Rodzice nie chcą na siłę przysparzać dzieciom obowiązków związanych ze szkołą i bywa, że rozmawiają o tym ze swoimi pociechami.
Chcę chodzić do przedszkola. Nie, bo mama nie chce skrócać mi dzieciństwa.
Jednak zdarza się, że szkoła jest marzeniem dzieci i nie ma przed nią żadnego strachu.
Ja bym chciała i ja lubię się uczyć, lubię dużo zadań. I jeszcze tak bym chciała, żebym uczyła się w pierwszej klasie i żebym dobrze umiała litery. Chciałabym już chodzić do szkoły, ponieważ w szkole mogę się dużo nauczyć.
W pierwszej klasie dzieci mają bardzo mało czasu na zabawę, pochłania ich nauka. Mimo tego szkoła spełnia oczekiwania siedmiolatków.
Kiedy szłam do szkoły, myślałam, że w szkole będzie super i tak w szkole jest.
Ciekawe, czy taka odpowiedź będzie w przypadku sześciolatków zaczynających naukę w szkole. Jeśli bowiem zwiększy się liczba dzieci, trzeba będzie przygotować nowe klasy i to odpowiednio przystosowane do nauki małych uczniów. Bo jeśli sześciolatki pójdą do pierwszej klasy, to pięciolatki do zerówki. Są też inne obawy ze strony dyrekcji placówek.
My troszeczkę się niepokoimy, ponieważ w szkole mamy gimnazjum i ta skala rozpiętości wieku będzie bardzo duża. Od sześciolatków właściwie, gdy będzie ich więcej, do uczniów kończących gimnazjum. Ale zobaczymy, mamy oddzielony pawilon cały, w którym są tylko dzieci z klasy 0-3 i to być może zapewni jako takie warunki do pracy z maluchami.
Dyrekcje zapewniają, że kadra poradzi sobie z łączonymi klasami, a zapowiadane środki z ministerstwa na dostosowanie placówek do przyjęcia większej liczby dzieci mają zapewnić dobre warunki. Ale to i tak nie przekonuje rodziców.
Wolę, żeby szło po prostu starym systemem, czyli Normalnie jako pięciolatek bawiło się, później jako sześciolatek po prostu też zaczynało uczyć się w książkach, pracować i później normalnie jako siedmiolatek do pierwszej klasy.
Póki co dzieci mogą bawić się beztrosko, ale wygląda na to, że ich młodszych kolegów przyspieszona nauka w pierwszej klasie nie ominie.